Mirosław Cierniak. Zobaczymy, czy uda się tym razem zwyciężyć w piątym wyścigu zawodnikom gości. Jak na razie 3 porażki, 1 remis tylko, stąd wysokie prowadzenie gospodarzy przed tym wyścigiem 17-7. Doświadczony Dariusz Stenka i Jacek Woźniak kontra Wawrzonek i Cierniak. Uwaga! Taśma w górę i ruszyli! No, tym razem bardzo dobry start żużlowców gości. Dariusz Stenka na pierwszym miejscu, za jego plecami Mirosław Cierniak. Trzeci jest drugi z Gdańszczan Jacek Woźniak. Czwarty jak na razie Janusz Wawrzonek. 32-letni Dariusz Stenka lideruje jak na razie w tym piątym wyścigu. Oglądał się w tej chwili. Mogło go to drogo kosztować. Zbliża się do niego Mirosław Cierniak. Tymczasem awaria motocykla drugiego z Gdańszczan. No i rzeczywiście może mówić o pechu drużyna Wybrzeża. Nie rezygnuje jednak Dariusz Stenka.
Będzie musiał bronić remisu. Mirosław Cierniak jest wprawdzie daleko, ale próbuje jeszcze zmniejszyć odległość dzielącą go od Gdańszczanina.
Ten rozpoczyna natomiast ostatnie okrążenie. Jeszcze zbliża się Tarnowianin, ale chyba nie da już rady. Ostatni łuk i Dariusz Stenka zwycięzcą piątego wyścigu dzisiejszego meczu. Drugi jest Mirosław Cierniak, na trzecim miejscu Janusz Wawrzonek. No i proszę Państwa, jak tu nie mówić o pechu, to właśnie rezultaty tego piątego wyścigu. 3-3 i prowadzenie gospodarzy 10-punktowe po 5 gonitwach.